Słuchajcie, doczekaliśmy się. Dodatek z farmą do The Sims 4. Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i chcę Wam powiedzieć, że niedawno dostałem kartkę od zespołu The Sims, na której są różne informacje na temat nadchodzącego dodatku. No i właśnie, są to pozdrowienia z Henford on Bagley. Tak mi się wydaje, że tak to jak całość się czyta. Więc tak, Henford, myślę, że to jest jakaś nowa okolica. Okolica widzę, że bardzo podobna do Windenburgu, tak mi się wydaje. Jest tutaj jednak dużo tego kamienia, są uliczki, jest tak bardzo europejsko albo wiejsko bym powiedział, bo wiecie, ten europejski styl, który Amerykanie myślą, że jest w Europie, to jest właśnie te wszystkie takie windenburgowe klimaty, czyli te wszystkie stare domki, jakieś kamienice, zabytki, kościoły i tak dalej. No jakby to już trzeba przyznać, że tak po prostu nas postrzegają <laughs> tutaj, więc nie ma co tutaj się złościć, tylko po prostu patrzeć na całość. Wydaje mi się, że tutaj też może coś nawiązywać do takiej angielskiej wioski na przykład. No bo mamy tutaj te jednak z tyłu domki jednorodzinne, tam w oddali jest taki dom z dużym kominem, jakimś takim potężnym. No i w sumie nie wiem, co jest przed tym domem, czy to jest jakiś, nie wiem, snop siana, czy coś takiego. Ciężko to jest powiedzieć, bo to jest dość taka rozmyta kartka, bo tak naprawdę jest to po prostu zdjęcie z gry z różnymi filtrami, no i ciężko jest odczytać po prostu, co to tutaj jest. Na pewno jest to zupełnie nowe miejsce, bo takiej scenerii nie ma w żadnym miejscu do teraz w The Sims 4, więc jest to zupełnie nowa, nowa okolica. Zobaczymy, o czym będzie opowiadała. No i właśnie, a propos opowieści, z tyłu kartki tej pocztówki jest tutaj pewien taki cytacik napisany przez, uwaga, kogo? Prawdopodobnie przez Agnieszkę Zadecką, czyli jedną z kultowych postaci w tak naprawdę serii The Sims, bo pojawiła się już i w The Sims, The Sims 2, The Sims 3, no i nie było jej jeszcze w The Sims 4. Co prawda Agnieszka Zadecka niestety już zmarła w dwójce, ale jak wiadomo The Sims 4 jest zupełnie inną linią czasową. No bo to jest tak, że w jedynce Agnieszka była już taką starszą babcią, w dwójce niestety już nie żyła, a w trójce była młodą kobietą. No i właśnie, skoro The Sims 4 to zupełnie nowa linia czasowa, więc bardzo możliwe, że tutaj powróci młoda Agnieszka, albo właśnie tutaj już nieco starsza. Więc tak, słuchajcie, tutaj całość tego listu brzmi w następujący sposób. Najdroższy przyjacielu, cieszymy się, że dołączasz do nas w Henford on Bagley. Na pewno spodoba Ci się to urocze wiejskie życie. Jak tylko tutaj dotrzesz, koniecznie odwiedź nasz ogrodowy stragan. PS. Słyszałam, jak burmistrz opowiadał o filmie dla turystów z całego świata, który opowie o Henford on Bagley i jego premiera już 10 czerwca o godzinie 17 na oficjalnym kanale YouTube The Sims. No i słuchajcie, co wy na to wszystko? Już się blisko tutaj zbliża farma do The Sims 4. Nareszcie w końcu, ja jestem mega podekscytowany, no bo sami wiecie, uwielbiam pogrywać w naszą serię Farm Life.
A to oznacza, że już niedługo będziemy mogli przenieść naszego farmera do zupełnie nowego miasteczka. Będzie mógł on zupełnie inaczej wczuć się w swoją rolę po prostu farmera. O matko, słuchajcie, ja już po prostu aż nie wytrzymam. Myślę sobie, że nawet nie będziemy kontynuować jego historii, tylko słuchajcie, on ma córkę. Ta córka będzie mogła wyjechać do zupełnie innego miasta i stworzyć swoją własną farmę, tak jak ją po prostu nauczył ojciec. Matko święta, po prostu nie mogę wytrzymać. I mam nadzieję, że ten 10 po prostu zaraz już nadejdzie, bo słuchajcie, dawno się tak nie cieszyłem. Dawno, dawno, dawno z po prostu tematu dodatku do The Sims 4. Ja już, słuchajcie, pogrywałem w tyle tutaj rzeczy, graliśmy i mieliśmy te psy i koty, mieliśmy Witaj w pracy, mieliśmy po prostu różne rzeczy, które naprawdę tematy mocno mi podchodziły. A tu teraz nagle będzie farma, więc aż kurczę, nie mogę się doczekać. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tej tematyce i czy też macie nadzieję, że to faktycznie będzie farma i która już po prostu za chwilę tutaj nadejdzie. Słuchajcie, do usłyszenia w kolejnym filmie, do zobaczenia, no i cześć!